Czemu, prezes MMA, czemu ty bijesz naszego nowego bramkarza? Maksym, weź no go, weź no go.
Bracie!
Dobrze, uciekaj, uciekaj, Gabryś, uciekaj, uciekaj. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, tak jak wam obiecaliśmy, robimy wielki test, kto jest lepszym bramkarzem, Nadia czy Gabryś? Nowy bramkarz naszej drużyny Piasta Błaszki. No i będziemy robili strzały karne, sam na sam, różne rzeczy. Nadia, jak myślisz, wygrasz czy przegrasz z Gabrysiem? On jest trochę, ma większy zasięg od ciebie, nie? Wiesz, o co chodzi?
No ma, no ma, no.
Ale może nie mieć doświadczenia przed kamerą, możesz się spalić.
No.
Wiesz, o co chodzi? A ty masz luz, nie?
No. Nie znam zbytnio go.
No to zobaczymy, zaraz zobaczymy. Gabryś, jak oceniasz swoje szanse bramkarskie?
Tak?
Myślisz, że będziesz lepszy od tej Nadii, czy nie?
No, nie wiem.
Dobra, ja odpowiem, będzie lepszy, no. Trudno nie być. Ja odpowiem. Nie.
<laughs> Zakładaj rękawice, masz?
Mam.
Nadia, zakładaj rękawice, masz?
Zakładaj te.
Masz? No, to zakładaj.
Ja robię salto dla kontentu.
Dobra, i się zabijesz?
Ja? Ja się zabiję?
Prezes, powtórz to.
Jak ty to zrobiłeś?
Prawie. Kamień, papier, kto idzie pierwszy na bramkę? 3, 4. 3, 4. On idzie, okej. Na początek robimy rzuty karne. Mamy pięciu.
Pierwsze pytanie. Są dobitki?
Jakie?
Nie ma.
No tak, dobitki!
No, proszę!
No jak bez, no?
No to są. Niestety są. Mamy pięciu zawodników. Pierwszym jest prezes, potem jest Maksym, Antek, Messi, Czaro. Nadia, bramkarze nie strzelają. Czy chcesz?
Szkoda.
No dobra, to robimy, że bramkarze strzelają.
Mogę, mogę.
Dobra, dawaj, prezes pierwszy, no. Pierwszy rzut karny.
Ej, a co jak oni będą mnie mógł specjalnie przypuszczać?
Bywa.
Prezes, pierwszy rzut karny. No ależ trafia, ależ pewny strzał, on się nie myli. Antek. O mój Boże, ale wyciągnął, co Antek? Ty, ale dobry strzał zrobił, tylko no wyczuł. Prezesa był bardziej przy słupku, nie do wyczucia. Max?
Siema.
Aj, Max nie trafia.
Ale pierdyknął.
Jedna bramka na razie. Prezesa tylko.
Fenomenalnie.
Prezes najlepszy.
No.
Dawaj, Czaro, dawaj. Czaro. Aj, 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 przy słupeczku byłaby bramka. To będzie sprawiedliwe, że strzał, który nie jest w bramkę, po prostu powtarzamy, żeby bramkarz miał szansę obronić, tak? Obronił. Tomasz Messi. On, na nim jest największa presja. On musi strzelić bramkę. Nie może być słabszy od prezesa. Tomek nie trafia. Są dobitki, no są. Sam na sam lecisz, no. Aj, aj, aj. Wybronił, wybronił.
On nie strzelił?
Nie strzelił, tylko ty strzeliłeś. Tylko ty strzeliłeś. Nadia. O mój Boże, Nadia co strzela! Powinna chyba w polu grać i rzuty karne wykonywać. Czyli tak, na 6 rzutów karnych dwie bramki tylko, 4 obronione.
4 obronione.
Na wyczucie lecę.
Na wyczucie? Dawaj presja, dawaj presja, ale presja, co? Żeby teraz nie trafić? Trafia ty, prezes trafia każdy rzut karny, ty.
No fenomenalny, no.
Dzisiaj prezes karny strzela w klubie.
Bez kitu.
Każda łapka w górę jest za tym, żebym strzelał karne. I nagle jeden like ode mnie.
No. <laughs> Antonero.
<laughs>
Nadia puściła, ale wyczuła.
Jak strzeli, to już jest słabsza w karnych.
Max, dawaj Max.
Nadia, no co ona jest?
Nadia, no wstawaj no.
Nie trafi.
Ej, nie może tak. Czerwona kartka.
Nie, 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 nie. Żółta.
Dobra, żółta. A, Max. To nie był strzał na Maxa. Czaro, dawaj. Nadia broni. Obroni Tomka i obroni twoje, to będzie remis, ej. Tomasz Messi, dawaj, ja jestem gotów, stary. Nadia też jest gotowa. Oj, oj, wcinę dał, wcinę dał. No i teraz Nadia, musisz obronić karnego twojego rywala. Ty mu strzeliłaś kolosalne okno.
A ja strzelam w prawo, to już strzeli w lewo i lecisz, albo w środek.
Tak może być.
No, logika.
I co, obdygany jesteś, co? Nie strzelisz? Ty! No nie, ale Nadia cię wyczuła, powiedziała, co zrobisz. Powiedziała, że strzelisz właśnie w lewo. Pierwsza konkurencja dla Gabrysia 1-0 w rzutach karnych. Minimalnie, minimalnie. Lecimy dalej, pora na sam na sam.
On jest sam na sam.
Antek? Antek lubi sam na sam.
Ja ze zwyklakiem bardzo lubi.
No. Pierwsza akcja sam na sam. Lecisz, stary, lecisz. Ależ dynamiczne wyjście. Nope. Nie trafia, ale jest dobitka. Jeszcze będzie miał szansę go skasować. No nie, robi to. Robi to. Aj, dobra próba, prezes, dobra próba. Antek, tylko wiesz, o co chodzi, nie?
No, wiem.
<laughs> Masz nowe okulary. Oj! Jest! Pierwsza bramka, pierwsza bramka, Antek strzela. Jeden obroniony, jeden strzelony. A Max, lecisz, lecisz. On coś czuje, że pokiwa, on coś poczaruje tutaj. Poczarował! Jest bramka, jest bramka, cieszynka, o to chodzi, to jest cieszynka.
Ej, Seba!
Czaro. Czaro! Aj! Nie trafił. Oj, oj, oj! Oj, gdzie leżysz? Gdzie leżysz?
Ale poleciał!
Ten jaki movement tutaj jest, pyk, pyk, no co? Dobra, no to dawaj. Nadia leci. Oj, Nadia, dawaj! Oj, oj! No i wyszło, nie ma, nie ma. Trzy trafione, trzy obronione. Pół na pół. Sam na sam, 50% skuteczności. To pora na Nadię. Jaka taktyka na Nadia, stary?
No tak jak na nie wiesz, pójdę sobie wolno, potem już piszę i... Ale najpierw ładuję w nią, z główki dobiję.
Dobra, go! Nie ma? Ale taktyka się sprawdza póki co. Wszystko zgodnie z planem. Nadia wybija.
Karny, no kopła mnie, no.
Gdzie? W piłkę.
Nagrałeś to?
No, ale w piłkę.
No, ale najpierw mi kopa.
Nie trafiłeś, cieniasie. Nie trafiłeś, no. Dawaj, Antek. Antek leci. Nadia broni! Nadia broni lob Antka. I wyjazd, wyjazd. Dobrze, Nadia, dobrze. Nadia póki co puste konto. Co zaczarujesz?
Nie wiem.
Dobra, zobaczymy. Nope. Ej, nie ma! Dawaj, Nadia, dawaj go, kasuj! Dobrze! Dobrze. No i teraz wystarczy, że Nadia obroni jeszcze jeden strzał sam na sam i wygrywa tą konkurencję. Dawaj, Czaro.
I Czaro strzela! Czaro strzela! <laughs> Pierwsza bramka dopiero teraz.
<laughs> My się nie nadajemy do ludzi.
Okej, Tomasz Messi, no. A i strzela! Ale doping.
Do spania!
A tak było blisko. Teraz jak ci trafi Gabryś, to jest remis, nie?
Tak.
A jak obronisz, to wygrałaś.
A trzy, a to jest.
No, no.
Trafię.
Musisz trafić, żeby zremisować, wiesz o tym?
Nie trafię.
No to dawaj, stary. Aj, strzelił. Na pewniaka uderzył. Dobra, Nadia. Dawaj. Nie ma słupek, nie ma słupek, dobija Nadia. Dobiła to, dobiła to.
Widać, że nie mam mózgu.
Nie no, dobrze dobiłaś. Presja, presja. No i leci. Strzela, strzela z daleka. Nie da się pokiwać.
Niech Justek uderzy.
Ale dobra, możemy zrobić sobie tak. Ja teraz zrobię po jednym sam na sam po prostu na każdego. Zobaczymy. Oj, jakoś wpadło, ty! Jakoś wpadło. Ja to wpadło. Jak nie trafię teraz Nadii, to wyjdzie, że ustawione. Trudno.
No chyba ustawione! Ustawione.
Napiszcie w komentarzu, czy ustawione, czy nie. Ja szczerze powiem, że chciałem, żeby to wpadło, nie wyszło. W konkurencjach jest remis 1-1, pora na kolejną rzuty wolne. Prezes zaczyna. Strzelamy skąd chcesz, po prostu za czerwonego pachołka. Trochę cię finezja poniosła, że tak powiem, z tą odległością, bo chłopczyku ledwo co dokopniesz. Co? Dawaj, dobijaj, dobijaj, dobijaj! Oj, oj! Prezes to zrobił, prezes, prezes!
Ja nie wiem, że tak umie sfejkować.
Dobrze. Antek, twoja taktyka taka jak prezes, tutaj podobna lokalizacja. Aj.
I tak to nie trafię.
Aj, Max. Oj, siadło! Siadło! Karo. Aj, wyciągnął. Tomek, tak daleko strzelasz? Aj, co? Co? Od słupka to wpadło, ty! Trzy trafione są.
Dobra, patrz.
Okej, patrzę. Aj, przelobowała. Skuteczność 3 na 3. Pora na Nadię. Zobaczymy, jak ona sobie poradzi z rzutami wolnymi.
To wszystko bronię.
W takiej odległości, szczerze mówiąc, tam gdzie prezes strzelam, czy tego się nie da nie obronić.
No.
Dawaj, dasz radę. Mogłeś próbować jeszcze dalej, nie? Bo było za blisko. A Antek jeszcze dalej, tak? Nadia się zaśmiała. Nadia parsknęła, okej. Broni Nadia. Max. O, ale szło okno, Nadia broni. Jest kraksa, bo już Nadia obroniła tyle, co Gabriel w tej konkurencji. Czoru! No i Nadia już wygrała rzuty wolne, ale...
Szkoda, że tak na meczu jakoś nie bronisz tych wolnych. No szkoda, że piłka w ciebie leci, a ty jak Kariusz.
Tomek, dawaj. Nadia broni. No i Gabryś ostatni strzał. Honorowy, że tak powiem, strzał. Nadia nie trafiła.
Nadia, rzuty wolne 100%. 2-1 w konkurencji. Robimy tu touch. Jak Nadia będzie miała 3 punkty, no to wygrywa. Jak będzie remis, to gramy dalej po prostu, nie? Bo jest 2-1. Zasada jest taka, jaką bramkarz chce, taką podaje. Piłka musi być w ruchu, nie? Po prostu. A! A! Broni. Antek. Ale dała piłę. O nie, o nie! Aj, to mogło wpaść, to mogło wpaść. Dawaj, Nadia.
Odejdź, prezes!
Aj, czemu prezes mu przeszkadzasz?
No, nadepłem na ciebie!
Weź jak idziesz do tyłu, no.
Czemu depczesz prezesa, Max?
Problem?
A, Nadia broni. Jest wyjazd. Broni Nadia, broni Nadia, dobrze. Gabryś, dawaj. Ostatni strzał, Gabrysia, Nadia wszystko obroniła z tych tutaczy. No to są jakby mocne strzały, ale z daleka, więc nie robią różnicy. No zobaczymy, czy trafi Gabryś. O. No i nic. Gabryś na budę. Musisz wszystko obronić, stary.
Siebie.
Aha. No, dobry strzał, ty, dobry strzał.
To był fenomenalny.
Ale dał, ojej, oj, to może zabić. Oj, oj. O nie, Kępa, no Kępa. O, główka! Ale obronił dwie piłki, dwie piłki. Dawaj, Czaro.
Koleżanko.
Nie ma. No i dawaj, Tomasz. Tomasz, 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 Tomasz. Aj, nie ma, nie ma, Tomasz, nie ma. Nadia, słuchaj, musisz strzelić, żeby wygrać. Dobra, dawaj, Gabriel. No i nie ma. Prezes robi dogrywkę w tutaczu. Jeden strzał prezesa. Bo ty jesteś najlepszy w tutacz, nie?
Dobra, ja tam.
Tylko musisz górną dostać.
Mbappe.
Nadia broni. No i Gabryś na budę. Broń, Nadia, broń. Dobrze, dobrze. Znaczy obroniłaś. Git, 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 git. Nie ma, nie ma. Kolejna konkurencja 3-2. Pora na ostatnią konkurencję, która albo rozstrzygnie, albo zremisuje nam challenge.
Wolej. Jestem fenomenalny we wolejach.
Ja wiem, tylko traf coś, stary.
A nie tak jak ostatnio spojenia.
No, prezes zaczyna. Nie ma, prezes nie trafia.
Nexium.
Antek, no. Antek co dał, ej, Antek co dał wyjazd, ty. No.
Nowy dron.
No i na Biedrony wyjazd. Dawaj, Czaro. Czaro! O! Co strzelił Czaro? Okno!
No niemożliwe! Co tu się stało? Bramka odcinka z woleja Czara. Niesamowite.
Ty za wykonalne, żebyś ty w ogóle tak kopnął.
Nie, nie no zeszło mu, zeszło mu.
To było widać.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, Tomasz Messi, dawaj. Oj. Oj, Tomek też trafia, dwie bramki. Ale mu dał, ale mu dał. Najpierw prawe okienko, potem lewe okienko. Co tu się dzieje, Nadia? Czy dołoży trzeci punkt?
Dołożę okno.
Dawaj. Aj, no okno niedołożone, Nadia na budę. No nie dało się tego obronić, szczerze, nie dało.
A szczególnie tego pierwszego.
No tego pierwszego nie, no drugie jeszcze może, ale pierwsze nie. Taka mocna się czujesz?
No tak.
No bo Nadia jest kozakiem, czuje się mocno po prostu na bramce, no. Prezes, dawaj. Coś tak daleko, zobacz ile tu masz.
Czego ja ją zabiję, jak tam będę kopał?
No ale o to chodzi.
Zabiję ją!
Nadia, uważaj teraz. Rzeczywiście zabiłeś.
No przecież to bym ją zgnębił, no kurde, no! To są akcje antyprezesowe, no!
O! Co zapiło? Ale jaka obrona!
Najśmieszniejsze jest to, że najwięcej punktów oni zbierają, bo my nie strzelamy w bramkę. A ja to tak jest naprawdę tak oszukane.
No. No ale widziałeś, co teraz było?
Tak.
Nadia, nice, nice.
Ja powiedziałam.
Żyjesz? <laughs> Powykinało cię? Ale ta obrona to było szacun, szacun.
No, trochę coś tam tego.
Coś nie coś bronisz, co?
Coś nie coś potrafię.
Nie coś Nadia broni, no widzicie.
Jak tak?
To do nie.
Tak, okej.
Let's go.
Okej.
Ty nie umiesz rzucać do tyłu, co? Nie ma.
Tu!
<laughs> Czaro, dawaj, no. Co? Czaro, ej, ty jednak umiesz woleje, co?
Tak nie chcesz potrafić.
Ale Nadia, co nie coś potrafi. Nadia obroniła. Ty musisz strzelić i Gabryś, żeby był remis. Ajajaj, co Nadia broni, ty? No Gabryś, no ostatni strzał, no na pożegnanie w tym filmie.
Nie no chłopie, daj już raz.
Aj, no i nie trafia. No i tym sposobem Gabryś, drugie miejsce, gratulacje.
Dziękuję.
Nadia zostaje najlepszym bramkarzem w ekipie. Jak ona się rzucała w tej ostatniej konkurencji? Teraz ona ledwo żyje. Nadia, co jest?
Co, jeszcze jedna seria?
Nie, no jeszcze jedna nie.
Jak obroni teraz mojego karnego, to jest naprawdę najlepsza na bramce.
I mojego!
Nie, bo ja tu robię content. Jak obroni jednego mojego.
Nie, to zrobimy kolejny odcinek, gdzie każdy będzie bramkarzem i każdy weźmie w tym udział po prostu.
Ej, teraz!
Zostawiajcie łapeczki w górę, to zrobimy taki odcinek, jak zostawicie ich masę. Subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, siema.